Proponuję tak, pójdziemy na koniec laguny i tutaj wrócimy i skorzystamy z opalania, z kąpania tutaj i tutaj. Jesteśmy na tym wale piachu, a na tej wysepce jest historyczne miasteczko Nin. I pojemny, przestronny parking. Idziemy wygodnym, takim drewnianym deptakiem. W tle przepiękny krajobraz góry Welebit. Jest jeszcze również miejsce na plac zabaw dla dzieci. Strefa gastronomiczna, parasole, leżaki. Widok jest tutaj przepiękny, jednocześnie i na morze, i na góry. Patrzymy przez lunetę, ale słabo co widać, nie polecamy. Plaża jest przepiękna, piaszczysta, szeroka, dla każdego starczy miejsca, nie trzeba siedzieć jeden obok drugiego. Każdy znajdzie dla siebie miejsce. Jest przebieralnia i co ważne są prysznice, które są bezpłatne. Wejście do morza jest tutaj bardzo łagodne. Woda tutaj może nie jest taka przezroczysta, dlatego że ona jest czysta, ona jest przezroczysta, ale ponieważ dno jest piaszczyste, nie ma skał, to wydaje się taka woda bardziej... Wow!
Nie wiem, nie.
To woda wydaje się być bardziej taka jak w Bałtyku. Tam druga córka stoi, ma 8 lat i woda sięga po pas. Mimo chyba 200 metrów od brzegu. A tam córka, to jest chyba odległość 400 metrów, ma 10 lat i też stoi na nogach. Że jest tutaj bardzo, bardzo płytko. A, to są te skały, o których mówił ten właściciel, co nam wypożyczał łodzie. Przechodzimy teraz na drugą stronę.
Ja idę się wykąpać.
Tak gdzieś to tam poszło.
No idź.
Dziecko, nie idź jak gorące! Ale im dalej, tym chłodniej. To jest krab. Martwy? Czy żywy?
Drugi krab!
Boże.
O cholera! Ty, słuchaj, tu też kolejne dwa!
Chodzą.
Ja pierdziu, one ale zapieprzają! Tutaj woda jest bardzo ciepła. Woda z krabami.
Woda z kraba.
Tak, woda z krabami.
Ja się nie dziwię, że ludzie się nie kąpią.
Ale tutaj pływać się nie da.
Dlaczego? Idź dalej. Jest tam bardzo mętno i dziwna woda. O, tutaj ta woda. No, idzie, co nie? To się tak styka.
No, rzeczywiście.
Pewnie wiry jakieś.
No niesamowite. Ten ktoś już za chwilę będzie wychodził na pomost. Wynajmujesz tu apartament, przechodzisz przez zatokę. Tu już jest plaża, a tu jest kolejna część morza. Po 2 dniach przybywamy na tą samą plażę i się okazało, że morze się cofnęło. Dzisiaj pierwszy raz sobie doświadczamy tego, że na Chorwacji są przypływy i odpływy. No ewidentnie tutaj 2 dni wcześniej było morze i ono się teraz cofnęło. Plaża okazała się mocno atrakcyjna i to do wypoczynku, bo wypoczęliśmy tutaj naprawdę komfortowo, jak i w takim sensie poznawczym. Jest tutaj płytkie morze, ciepła woda, sztuczna rafa z roślinami, no zatoka z krabami, co nas absolutnie zaskoczyła. Widzieliśmy odpływ morza, no i gościa, który przeszedł po dnie na drugą stronę zatoki. Tego przepiękny widok na góry Welebit. Naprawdę polecamy tutaj wypoczynek.